Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale z gry... Zaraz, zaraz, jakim materiale? Jest to pierwszy odcinek serii Pokémon Fire Red po polsku. Dokładnie. Postanowiłem, że w końcu nagram jakąś grę, która jest dla mnie, no powiedzmy, moją historią. Przy tej grze dobrze się bawiłem parę lat temu z moją siostrą, jak graliśmy wspólnie. Wspólnymi siłami graliśmy we wszystkie części, nawet te angielskie Pokemonów. Wchodziliśmy w wyszukiwarkę, męczyliśmy się wszystkim i te rzeczy. Tak więc ja już sobie stworzyłem moją postać. Nazywa się ona Jack. Od mojego ksywki na YouTube. I wnuczkiem Oaka nazywa się Kaz. Tak więc zaczynamy naszą przygodę. Schodzimy w dół. Mamo, tak, wszyscy chłopcy opuszczają dom. Wszyscy chłopcy opuszczają dom. Mówili tak w TV. Nasz sąsiad, profesor Oak, chciał z tobą porozmawiać. Interesujące moim zdaniem. Elegancko. Tutaj mamy takie jakieś pierdółki, ale to się fajnie, że można tak fajnie wsiąść na ten krzesło i niby, że siedzisz. Jesteśmy w pierwszym mieście, jakie jest w grze, czyli Pallet Town. Pogadamy sobie. Och, spójrz, sprawdźmy. Nie, co ty gadasz? Widzicie, jak gra szybko chodzi? Ustanowiłem, że będzie tak fajnie chodzić, moim zdaniem. Teraz można trzymać przedmioty i Pokemony jako dane w PC, w komputerze, znaczy się. No dobra. Więc tutaj jest gym, moi drodzy. No i to jest właśnie ten Kaz. Co ty tylko... Co to tylko Jack? Dziadka nie ma. Ciekawe, gdzie jest. Dobra, come on, I'm come on. Hej, stój, nie wychodź. To niebezpiecznie, w trawie żyją dzikie Pokemony. Potrzebujesz własnego Pokemona dla ochrony. Wiem. Chodź szybko za mną. No to idziemy. Come on. Dziadku, mam dość czekania. Kaz, niech pomyślę. No tak, powiedziałem ci, żebyś przyszedł. Zaczekaj, więc Jack. Tam leżą 3 Pokemony. Haha. W ogóle to mnie troszkę irytuje, te trochę takie dziwne gadanie, ale dobra. Znajduję się <laughs> wewnątrz tamtych Pokeboli. Pokebali, Pokeboli, jak się czyta? Nie wiem, dawno nie grałem na pewno. Gdy byłem młody, byłem trenerem Pokemonów, no też byłem. Co jest?
Teraz jestem już stary i zostały mi tylko te trzy. Możesz wziąć jednego i idź wybierz. Hej, dziadku, to nie fair. Znaczy, nie fair. A co ze mną? Spokojnie, Kaz. No i pytanie, kto to jest? Bulbasaur. Tam będzie Squirtle. I tu będzie Charmander. Mój ulubiony Pokémon, ale pytanie kogo wziąć? No to mnie troszkę ciekawi, no. Powiem wam, że nigdy nie grałem Pokémonem trawiastym. Nigdy. Ale nie. Czy Bulbasaura? Mimo że weźmiemy Charmandera, naszego ukochanego, mój najlepszy żywioł, ogień. Nie, po co mu imię dać? I on weźmie Squirtla, tak? Squirt od profesora Oaka. Nice. Tak więc dobra, wychodzimy, czekaj Jack, sprawdźmy nasze Pokemony. No dobra, sprawdźmy, to będzie akurat walka dnia. No cóż, jak zawsze porywczy Jack. Nigdy wcześniej nie prowadziłeś walki Pokémon, prawda? No ja prowadziłem, no ale gorzej z nim, nie przejmujcie się. On dostanie baty Squirtle, no dobra, HP. Nasze HP, pytanie. I Skręć? Strange, ale dostał Strange'a. Siłę. Naprawdę. I Squirtle użył Tackle. Tackle jest chyba silniejszy nieco od Strange'a. O, a, tak. Czego on? On użył Growla, ale Growla my nie będziemy używać na wodnym... O, Tail Whip. To jest takie coś, co Ratatata ma. O, jest blisko. O, patrzcie, ile mi zaatakował, widzieliście? Właśnie jak się atakuje bodajże Leer, Tail Whip, Growl i się atakuje dwa razy człowieka, to damage jest dwukrotny bądź też trzykrotny nawet. Zależy. No i uwierz mi, że nie wybrałeś złego Pokemona, bo woda przewyższa ogień. Tak więc no dobra. Jack zdobywa 80 Pokémon końców. Wspaniale. Wygrywając zdobywasz nagrodę, a twoje Pokemony stają się silniejsze. Nasz ma już szósty poziom? Tak. Walcz z trenerami i trenuj Pokemony. Okej, będę walczył moimi Pokemony, by były silne. No dobra. Też będę walczył Pokemonami, by były silne. Co tu jest? Nie wiem, czy mi się jeszcze nagrywa, ale dobra, może wejdziemy do domu Kaza. Trochę głupie, że tu dwa domy są tylko. To takie osada. Daisy. Jack, słyszałem o walce przeciwko Kaz. Chciałabym to widzieć. No też. Znaczy ja to widziałem, ale gorzej no. Włókien książki. Regionu Kanto. Region Kanto jest naprawdę wielki i No co to jest? Skrzynka pocztową, sprawdzę może. Dom, no dobra, Jack dom i tutaj jest chyba Kaz dom. Aha. Ale no patrzcie, no to jest fail, kurde, dwa domki, ale tu z nią nie pisaliśmy. A nie Obronią mnie, gdy staną się silne. Dobra. No i pytanie, czy możemy wyjść? Moim zdaniem, że my wyjdziemy w następnym odcinku. Do zobaczenia. Ukłony bije, Pumpkin Jack.